Now, one of the things that can be really helpful to get yourself into a flow state is to take a little better care of yourself.
Jedna z rzeczy może być naprawdę pomocna, by wejść w stan przepływu. To trochę lepiej zadbać o siebie.
Things like getting enough rest, getting enough quality rest, putting away the blue screen.
Rzeczy takie jak wystarczająca ilość odpoczynku, odpoczynek dobrej jakości, odkładanie niebieskiego ekranu.
You know, they've found that if you're looking at some kind of a screen on your phone or on a mobile device or your computer, within an hour before you go to bed, interferes with your ability to sleep.
Okazało się, że jeśli patrzysz w ekran w telefonie lub na urządzeniu mobilnym lub komputerze, na godzinę przed pójściem spać, to przeszkadza w zasypianiu.
So put the computer away, get to sleep early enough, and take time out for yourself.
Odłóż więc komputer. Idź spać wystarczająco wcześnie i znajdź dla siebie czas.
It's hard if you're working all day and you don't take any breaks for yourself.
To trudne, jeśli pracujesz cały dzień i nie robisz sobie przerw.
I find it works great to take a break about every half an hour for myself, just 5 minutes, and you can get back into flow after you do that.
Świetnie jest robić sobie przerwę mniej więcej co pół godziny dla siebie. Tylko 5 minut. A kiedy to zrobisz, możesz wrócić do pracy.
It's important to get the right kind of fuel.
Ważne jest, aby uzyskać odpowiednie paliwo.
If you're eating foods that are not really nourishing you, but empty calories, watch what you're putting into your computer system, watch what you're putting into your engine.
Jeśli jesz żywność, która tak naprawdę cię nie odżywia, są to tylko puste kalorie. Obserwuj, co wkładasz do swojego systemu komputerowego. Uważaj na to, co wkładasz do silnika, ponieważ abyś był w stanie przepływu, musisz mieć odpowiednie paliwo.
For you to be in a state of flow, you need to have the right kind of fuel.
Zapisz się na ten bezpłatny wykład online. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji. Younity Poland.